Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry.
Ponieważ mamy dzisiaj dzień, jaki mamy, to jak pan będzie zapinał pasy, to ja zadam panu pierwsze pytanie, takie trochę na rozluźnienie.
Już się boję.
Rodzina amarylkowatych. Wie pan, co jest z rodziny amarylkowatych?
Nie, możemy sprawdzić.
Czosnek niedźwiedzi.
<laughs> Super. Wczoraj kupiłem w Rzeszowie.
No właśnie wiedziałem. Co pan robi z tym?
I posadziłem.
Co pan z tym robi?
W części posadziłem, część posadziłem w skrzyniach na balkonie, a część zjedliśmy z dziećmi sałatkę wieczorem.
I to jest dobre? Ja nigdy nie jadłem.
Co czas?
Podobno bardzo zdrowy jest czosnek niedźwiedzi.
Nie, żartuje pan, nie jadł pan nigdy czosnku niedźwiedziego?
Nie.
O kurczę.
Poleca pan, tak? A to sałatki, tak?
No tak, ja przynajmniej lubię. Znaczy nie, no robi pan normalnie, traktuje pan to jak część sałaty, żeby nie było... On ma dość charakterny smak, więc może pan to pomieszać z jakąś roszponką, sałatką, sałatą zieloną, czymkolwiek, tak żeby było proporcja pół na pół. Wczoraj robiliśmy sos na musztardzie Dijon.
Mhm.
No i dodaliśmy jajka gotowane.
Czy pan lubi stanąć przed tak zwanymi garami?
A wczoraj to akurat z dziećmi to robiłem, nawet więcej dzieci, bo ja się spieszyłem, musiałem przyjechać.
Fajnie.
Mieliśmy seminarium w Rzeszowie o logistyce w procesie odbudowy Ukrainy. Potem przyjechałem, było jeszcze trochę spotkań i czosnek. Można z czosnku też zrobić pesto. I stara metoda, może pan sobie też go poszatkować i w oliwie zrobić i dodawać do różnych dań.
No i fantastycznie. A czy zmieniając temat na w sumie trochę niedźwiedzi, widział pan tego mema pewnie J.D.
Mhm.
Vance na Grenlandii atakowany przez grizzly. A więc zostajemy w świecie niedźwiedzi, bo ten grizzly mu zarzuca, że przyszedł bez garnituru. Przyjechał odwiedzić wyspę. A tak na poważnie to czy Grenlandia ma się czego bać? I czy Dania powinna się zbroić, bo bardzo mocno wypowiadają się politycy, premier przede wszystkim, ale nie tylko Danii. I czy jest realną inwazja Stanów Zjednoczonych, lidera wolnego świata, filara NATO na inne państwo NATO?
Na inne państwo, na to. Nie, znaczy trzeba w tych czasach w cenie jest spokój i pewna powściągliwość, a nawet taka, jak ja to mówię, moja ulubiona konserwatywna flegma.
Mhm.
Czyli na to pytanie odpowiedziałbym tak. Najgorsze w tym jest, że pojawia się w ogóle retoryka i taki sposób rozmawiania polityków, którzy reprezentują państwa, w którym mówią, o, zabierzmy komuś kawałek, bo to nam pasuje. Nie? To dla nas jest fatalne i to daje też excuse dla innych polityków innych państw, którzy tak będą robić.
Czyli dla Moskwy, tak mówiąc.
Czyli no, dla Moskwy, a też dla innych, wie pan, rewizjonistów na świecie i takich, co by chcieli kawałek ziemi innego państwa, jest bardzo dużo.
Mhm. No wiadomo, jest Tajwan, jest...
Więc to jest po prostu bez końca historie mogą być. A teraz jeżeli chodzi o to, co się dzieje, na poważnie, co się dzieje wokół Grenlandii. Punkt pierwszy. Problem bezpieczeństwa na Atlantyku jest problemem realnym, który był trochę zapomniany.
Punkt drugi. Faktycznie jest tak, że jedną z przyczyn wręcz powstania NATO, o czym mało kto pamięta, bo myśmy wtedy byli, no po pierwsze myśmy nie żyli, ale pan i ja, ale Polska była wtedy za żelazną kurtyną, było także wciągnięcie tych państw, które mają swoje posiadłości na Atlantyku, do NATO. Myślę o Danii i to jest Grenlandia. Myślę także o
Wielkiej Brytanii. Wielkiej Brytanii, prawda?
Wielkiej Brytanii, ale o Wielkiej Brytanii, o Irlandii to oczywiste, ale na przykład o Portugalii i Azorach.
Mhm.
Czyli, że chodziło o to, że założenie kiedyś tam na początku NATO było takie, że Stany się wycofają z Europy, ale będą utrzymywały bazy po drodze na Atlantyku i ten system obronny będzie, obrony Zachodu, będzie trochę funkcjonował w oparciu o zdolność do szybkiego przerzucenia, a także do obrony. Kolejny punkt. Prawdą jest, że dzisiaj faktycznie nie jest, niedoinwestowana jest ta obrona, ochrona Atlantyku, szczególnie ten szlak, który prowadzi z Wysp Brytyjskich przez, tam są dalej Wyspy Owcze i też Grenlandia.
Dlatego Grenlandia jest strategicznym aktywem dla Stanów Zjednoczonych.
I ona jest faktycznie strategiczna. O czym się mało dla wszystkich na Zachodzie.
Ale nie trzeba jej przejmować.
I teraz kolejny punkt. Nie ma nic nowego pod słońcem, bo o tym już mówił Truman. Czyli ta idea, że trzeba się zająć Grenlandią, jest w Stanach stara. No ale właśnie i teraz najważniejszy, nie trzeba nic przejmować, bo wystarczy po prostu tę sprawę spróbować uregulować i to się na pewno da w ramach NATO, bo widzę, że tak naprawdę Dania jest chętna do rozmów i w Danii ludzie to wiedzą, że Grenlandia musi być bardziej zaopiekowana w sensie strategicznym. No i to samo na Grenlandii. Myślę, że oni też są do tego gotowi.
Czyli zakończy się jakimś takim udobruchaniem, ułożeniem, komunikatem, że zwiększamy tam obecność baz.
Wie pan, no w całości, Ja wiem, że nawet dla pana ta moja wypowiedź jest kłopotliwa, bo nie ma z tego jak zrobić żadnego cytatu gorącego, nie?
Coś tam damy radę.
Ale myślę, że wie pan, no właśnie są takie czasy trochę takie, że najzdrowsza jest taka konserwatywna flegma i spokojny komentarz do tego, co się dzieje.
Właśnie miałem powiedzieć, że z tej flegmy zrobimy cytat.
Okej. <laughs> Vance, wie pan, Vance, prezydent Trump, Vance, jego otoczenie, oni grają na rynek wewnętrzny, opowiadają najrozmaitsze rzeczy, i które są, żeby pan nie myślał, że i państwo, którzy nas słuchają, że ja to jakoś ignoruję, czy że uważam, że to nie jest istotne, to jest istotne, to tworzy dużo problemów potencjalnie w stosunkach międzynarodowych, ale zawsze trzeba poczekać na zakończenie pewnego procesu. Myślę, że to się skończy po prostu jakąś nową umową z Danią. I tyle, bo to już parę razy w historii było.
Okej, to w takim razie w co tam inna rozgrywka? Jaką grę prowadzi w tej chwili Donald Trump z Władimirem Putinem? Mówi, wierzę mu w kontekście tego, że no, będzie dotrzymywał 30-dniowego rozejmu, którego nie dotrzymuje from day one.
A jednocześnie dociska Zełenskiego i mówi, że jeśli się wycofa z dealów, w ramach którego ma oddać suwerenność, jeśli chodzi o zasoby mineralne, zasoby mineralne, minerały, tak? Minerały ziem rzadkich, to będzie miał duży problem, duży problem.
Tak, no tak, tak. Pamiętam tę sytuację, pamiętam, to jest déjà vu akurat. Jak pan mnie o to pyta, już to gdzieś widziałem.
No właśnie.
Tak. Punkt pierwszy. Co robi Ameryka z Rosją? Stara się uratować Rosję, żeby się nie rozpadła. Ja jestem oczywiście przekonany, że po prostu po tych 3 latach wojny rozpędzona gospodarka wojenna rosyjska stawała się już problemem. Putin zaczął fałszować albo chować statystyki. Nie zdobył Kijowa, nie był w stanie zmienić władz w Kijowie. No i trochę jest taka sytuacja jak po rewolucji w 20 latach, kiedy Amerykanie technologicznie pomogli Rosji, żeby się nie rozpadła, bo to nie chodzi o to, że oni są prorosyjscy, żebyśmy to rozumieli, nie? Bo to łatwo niektórym mówić, on jest prorosyjski, on jest u Putina, <clears throat> to nie w tym rzecz. Ona w myśleniu amerykańskim ma się nie rozpaść. Tak samo było w czasie II wojny światowej, kiedy Stalin.
Bo nie wiadomo, co by było, gdyby się rozpadła, tak?
Bo jest tam taka obsesja, że coś się wydarzy, nic by się...
Lepiej stary niedźwiedź, którego znamy, niż nowy, który nadejdzie
<clears throat> Wie pan, nic by się nie wydarzyło, jakby się trochę Rosja rozpadła na Kaukazie, przestałaby być imperium, zostałoby i tak bardzo duże państwo, ale w Ameryce jest na tym punkcie obsesja, każdy ma swoje obsesje geopolityczne. Taka sama sytuacja była w czasie II wojny światowej, kiedy pomogli Stalinowi, kiedy już był naprawdę w trudnej sytuacji. Taka sama sytuacja, kiedy Bush dostał pomoc, kiedy Jelcyn dostał pomoc od prezydenta Busha
w trakcie puczu Janajewa, tak?
no i później, żeby się nie rozpadła Rosja, tam ogromne pieniądze szły, ja to kiedyś o tym trochę pisałem. To wszystko jest zapomniane, ale tak było. Nie? Czyli to jest ten podstawowy element. Strach przed rozpadem, upadkiem Rosji w elitach amerykańskich wszystkich partii, bardzo mocna rzecz. Do tego dodaję kwestię stylu negocjacji prezydenta Trumpa, który całe życie negocjuje sprzedaże, kupna nieruchomości i tego typu deale.
Lekko i frywolnie, ale jednocześnie
Nawet wie pan co, nie lekko i wywolnie. Ona po prostu też właśnie zawsze jest warto, nie musimy się zgadzać, ale warto zrozumieć. On ma taki swój styl pewnie, nie? Że podchodzi do tego kontrahenta i mówi, no ja do pana, nie? A pięknie jesteś super, masz kurtkę, jesteś wspaniały, słyszałem, że jesteś najlepszym dziennikarzem na świecie, nie?
oddaj mi tą kurtkę, to ja ci wtedy nie zabiorę roweru.
Pan się uśmiecha i mówi, dobra, to daj mi tą kurtkę za złotówkę, nie?
No.
I to jest, to nie ani dobre, ani złe, to po prostu tak jest. Natomiast no, w stosunkach międzynarodowych może rodzić problemy i już trochę rodzi. Ale najprawdopodobniej prezydent Trump się zawiedzie na Putinie, bo Putin nie chce pokoju. Bo ta idea takiego pokoju, peace instant, ja to mówię, czyli taki pokój na szybko z torebki, nie?
Mhm.
Tutaj nie zadziała, dlatego że na tym nie zależy Putinowi. Putin jakby chciał pokój, to by go zrobił.
A czy Załęski ma pole manewru w tej sytuacji? No bo on jest trzymany bardzo mocno na, mówiąc bardzo kolokwialnie, garnuszku amerykańskim.
No ale teraz też...
Bez danych wywiadowczych, bez jakiegoś sączenia tam wsparcia aktywami militarnymi, on po prostu będzie tracił terytorium.
Wie pan co? Twardy real panu powiem.
No, no.
Twardy real jest taki. Amerykańskie firmy chcą tam wejść i tam pójdą. Nie pójdą tam bez wsparcia militarnego. Jedyne sensowne rozwiązanie całej łamigłówki to jest wejście kapitałowe Zachodu, w tym Ameryki, w odbudowę Ukrainy. Bez tego będzie tragedia. Ukraina tego potrzebuje, bo to jest kwestia sposobów zarządzania, walki z korupcją, technologii. Nie ma w tym nic złego. Nawet troszeczkę mnie pan tak zmroził, jak pan to tak przedstawił, zagrożenie dla suwerenności. Inwestycje zagraniczne to tylko zależy, jak są ustawione. To
No tak, ale jeżeli oddajemy 100% przychodów z wydobycia, w tym przypadku metali ziem rzadkich,
nie znam. Szczegółowo o tej umowie się nie będę wypowiadał, bo jej po prostu nie znam. Natomiast jestem przekonany, że na Ukrainie konieczne jest dużo inwestycji zewnętrznych, tak jak u nas po 1989 roku. Kogoś to może boleć, ale tego zabrakło Ukrainie po 1991 roku, kiedy się rozpadł Związek Sowiecki. A jak to będzie ustawione, szczegóły umowy, no to sobie negocjuje Ukraina, czy po prostu poszczególne inwestycje. I co jest potrzebne Ukrainie? To, czyli inwestycje z Zachodu, żeby się nie opierało to w większości ich gospodarka na inwestycjach oligarchicznych, plus oczywiście wsparcie militarne dla tych inwestycji. Mam kontakt na co dzień z inwestorami zachodnimi, także takimi, którzy chcą wchodzić na Ukrainę. Proszę, oni nie pójdą.
i oni muszą mieć parasol.
To wie pan, to można sobie w telewizji. Politycy mogą sobie tak powiedzieć, ale mówię panu to z pierwszej ręki, bo jestem po kilku takich rozmowach. Oni nawet się boją inwestować na pograniczu, po polskiej stronie, na Podkarpaciu. Ja im często staram się zachęcać do przyjeżdżania na Podkarpacie. Ci więksi, ci, którzy muszą coś wybudować, czyli jest kwestia własności dużego obiektu na przykład, to oni tak, jeżeli na przykład, widzi pan, jeżeli ktoś na przykład buduje mieszkania, to on pójdzie z inwestycjami, bo sprzeda mieszkanie, ma małe ryzyko, nie?
Też skorzystam.
Ale jeżeli, tak, ale jak buduje fabrykę, to musi mieć parasol militarny i dlatego to się najpewniej i tak skończy jakimś rodzajem wsparcia militarnego, jeżeli Amerykanie chcą być obecni na Ukrainie.
Ma jak się wycofać, ale jak buduje fabrykę, to już... To teraz... Mhm.
A ja uważam, że to jest konieczne dla pokoju w Europie Środkowej na końcu. Także gospodarcza obecność.
Ale to straszenie takie, że wycofamy, że nie będzie, bo zaczęło się od tego, że miesiąc temu wszystkich zaskoczył bardzo mocno, mniej więcej miesiąc temu, prezydent Trump, mówiąc, że to nie będzie gwarancji bezpieczeństwa ze strony Stanów Zjednoczonych w żaden sposób.
No ale ja wie pan co...
A pan mówi, że będzie, tak?
No bo porozmawiam z ludźmi, którzy tam wysyłają pieniądze i po prostu słyszę, co mówią.
Bo tego wymaga biznes amerykański. Okej, no to ciekawy pogląd. Super.
Bez tego wsparcia oni nie zrobią dużych inwestycji.
Zastanawiałem się, jak przejść z tej areny międzynarodowej do tego, co dzieje się w Polsce i wymyśliłem sobie, a nie, sobie wymyśliłem, że zadam panu pytanie.
Może na wprost tak jakoś, nie? Dobra.
Szkolenie wojskowe. Wybiera się pan?
Ja czasami chodzę na strzelnicę, dla mnie nie jest problemem,
Mhm. Umie pan obsługiwać
umiem obsługiwać broń, szczególnie jak jeszcze
i wie się jak zachować, i wie pan jak się zachować, tak?
instruktor na szkoleniu jeszcze pomoże. Mam z tym kontakt. Szczerze mówiąc, nie byłem na strzelnicy z pół roku, ale miałem okres długi, że w miarę regularnie chodziłem z grupą kolegów, więc dla mnie to nie jest...
Mhm.
Ale też nie można tak...
Bo to nie jest tylko o strzelaniu to szkolenie, prawda? To jest o zachowaniu się, o przygotowaniu.
Więc właśnie to chciałem powiedzieć, żebyśmy tego dokładnie to w tym kierunku szedłem, żeby nie przedstawić tego w taki sposób troszkę krotochwilny, nie? Bo ja mogę lubić, jak ktoś może nie lubić chodzić na strzelnicę. Chodzi o to, żeby dać możliwość pełnego przeszkolenia wszystkim, którzy chcą, z obsługi broni, ale także przede wszystkim z zachowań cywilnych. Rozmawiam w ubiegłym tygodniu miałem serię rozmów w Austrii, która jest formalnie neutralna, ma dość małą armię. Są państwa, które dużą wagę przykładają do tych kwestii obrony cywilnej i myślę, że nowa ustawa na ten temat, wiem to także z Podkarpacia, to tam wojewoda Teresa Kubas-Hul, z którą o tym dość często rozmawiam, pilnuję, żeby ją dobrze wdrożyć u nas w regionie. Myślę, że to samo dzieje się, wiem to od wojewody Brzozowskiego na Podlasiu, pewnie to samo na Lubelszczyźnie, ale wszędzie. Ludzie powinni wiedzieć, gdzie jest najbliższy schron, jak się zachować w sytuacjach podstawowego zagrożenia, ewentualnie jak obsługiwać broń,
Jak odczytywać komunikaty, jak wysyłać komunikaty, jak wysyłać alerty, gdzie się zwrócić o pomoc, jak wygląda pierwsza pomoc.
jak czytać komunikaty, gdzie ich szukać. Tak. I to jest część naszej odporności jako społeczeństwa i jako państwa. Czyli tarcza wschód, granica, twarde, duże pieniądze i inwestycje, nawet jeżeli kogoś to wkurza, bo słyszę tak nieoficjalnie, że niektórych na zachodzie Europy to wkurza, bo oni też się tak naprawdę szykują do dealu, niektórzy z Putinem, a mówią, wy wydajecie tyle pieniędzy na zbrojenia, nie? Druga sprawa to jest produkcja, amunicja i tak dalej. Szczególnie mi pasuje ten pomysł Rafała Trzaskowskiego, który super złożył to w kampanii wyborczej, nowego COP-u, czyli odtworzenia tkanki produkcji przemysłowej na Podkarpaciu, w Małopolsce, w Świętokrzyskiem.
Centralny Okręg Przemysłowy, to co się zaczęło w Polsce w latach drugiej połowy lat 30. Niestety nie zdążyliśmy, było bardzo blisko, ale zdolności były tak gotowe na rok 40, kiedy już było pozamiatane.
Częściowo zdążyliśmy. O, pan jest jak Wikipedia, nawet jako historyk bym tak szybko tego nie... I ładnie nie ująłbym tego tak w takie dwa zgrabne zdania.
Ale ja też jestem magistrem historii. No dziękuję.
Częściowo to się udało. Na tej bazie powstały zakłady przemysłowe już powojenne, przykładowo w Rzeszowie WSK, w cieniu którego ja się wychowałem. I teraz chodzi o to, żeby do tej tradycji wrócić.
No, polskie samoloty z WSK były eksportowane do Rumunii, do Francji, do Turcji nawet.
Naprawdę? Pan to wszystko wie?
No.
Well. No, a potem przy transformacji to było tak, że tam, no wiadomo, jak to na początku lat 90. tych robotników wyrzucono z fabryki na półtora roku, płacono im tam po parę groszy.
Kłopoty społeczne z tego były ogromne, utraciliśmy te rynki i tak dalej. Taki był czas i tak.
Czyli teraz powinniśmy budować COP, ale to się wydarzy za jak dzisiaj zaczniemy, a dziś nie zaczniemy, no to COP dowieziemy za 5-6 lat, bo takie są procesy inwestycyjne.
No teraz, no wie pan co, są rzeczy, które można szybciej zacząć, są, które będą dłużej trwały, ale przykładowo cała produkcja, cała awiacja, cała produkcja ta lotnicza, czy ta branża jest w 90% skupiona na południowym wschodzie Polski i jest przyszykowana do różnych działań, więc nie wszystko 6 lat. A poza tym, czy 5, czy 6, jeśli nie było zaczęte, to trzeba zacząć.
Trzeba zacząć i tu się z panem zgadzam, i teraz trzeba zacząć rozmowę też o takiej polityce, takiej już czystej. Padło nazwisko jednego z kandydatów, pana Trzaskowskiego, więc ja w kontekście kampanii wyborczej zapytam pana, czy nie sądzi pan, że byłoby katastrofą dla pana Trzaskowskiego, gdyby wczoraj sąd aresztował pana Zbigniewa Ziobrę za to, że no właśnie, stawił się czy nie stawił przed komisją śledczą. Zdaniem sądu no nieskuteczna była komisja śledcza, a nie pan Ziobro, który zachował się cynicznie, ale no wygrał 1-0 dla pana Ziobry.
Ja już myślałem, że nie będziemy tego ciągnąć, bo tu nie ma co wiele ciągnąć.
Nie, bo to wczoraj się wydarzyło, ale czy to chyba dobrze, że nie był zaresztowany pan poseł Zbigniew Ziobro.
To ja wiem, ale już wszyscy o tym...
To byłby skandal.
Wie pan co? Jedna podstawowa rzecz, która nam w tym wszystkim ucieka. Zbyszek Ziobro, którego znam dawno, bo kiedyś współpracowaliśmy, byliśmy w jednej organizacji, po prostu jako poseł i były minister sprawiedliwości, poza wszystkimi innymi kontekstami, powinien się stawić na wezwanie komisji śledczej.
Ale on się stawił, tak twierdzi i sąd to jakoś tam potwierdził, no.
Ale wie pan co?
Doprowadzony został, no okej.
Grał w łapki jednak, nie? Bo przyszedł w innej sali, coś, nie?
Szuwarkował.
To nie jest okej. Nie? I może po prostu warto, żeby te podstawowe rzeczy sobie zawsze mówić.
Okej.
On się zachowuje bardzo źle w tej sprawie. Żartuje sobie, szuwarkuje, gra w łapki. Tak czy owak, nie zachowuje się tak jak trzeba. A wszystko inne to są jakieś procedury, coś sąd powiedział, co tam sąd wiedział. Ja wiem od swoich na przykład koleżanek i kolegów z tej komisji, że oni akurat nie zdawali sobie sprawy, że on jest gdzieś już tam prawie na terenie Sejmu, bo prowadzili obrady. A poza tym, czy to jest aż takie istotne, żeby to wszystko tak analizować, wie pan, jeden do jednego? Nie?
A czy uważa pan...
Po prostu są jakieś podstawowe rzeczy. Zbyszek Ziobro Zbigniew Ziobro nie wykonał tego, co do niego należy jako do posła, obywatela. Jak pan będzie miał jakieś kłopoty prawne, czy ludzie, którzy nas teraz słuchają, to co, oni będą też szuwarkować? Nie, oni pójdą na przesłuchanie, pójdą na termin.
Ja się cieszę, że jest pan legalistą, bo bardzo cenię sobie takich ludzi, a jest ich niewielu. I w tym kontekście zastanawiam się, że panu się podoba to, że sprawę trzech wież, sprawę, która może potencjalnie zaprowadzić lidera opozycji przed wymiar sprawiedliwości, powierzono pani prokurator, która ma osobistą motywację, nie wiem, czy tak jest, ale może mieć osobistą motywację, żeby się odegrać na poprzednim układzie. I ona dostaje, pani prokurator Ewa Wrzosek, sprawę, która kończy się Osobistą tragedią. Nie, absolutnie nie twierdzę, że są jakieś powiązania przyczynowo-skutkowe między tym przesłuchaniem, które wyglądało moim zdaniem tam parę rzeczy zabrakło. Czy panu w ogóle ta konstrukcja się podoba? Bo to jest moim zdaniem taki zarzut mocny do tego obozu władzy, że dokładnie robi to samo, co poprzednicy z prokuraturą.
No tak, ale oni, zarzuty to wie pan, opozycja i tak będzie stawiać i tak.
Ale obywatele mają prawo też tak na to ocenić.
Prokurator, no tak, ale no to myślę, że o to trzeba zapytać faktycznie ministra Bodnara. Ja go znam, to jest bardzo prawy i skuteczny człowiek.
Mhm.
Rozumiem, że on tej sprawy pilnuje. I tutaj w moim przypadku tu dominuje takie osobiste zaufanie. Czasem trzeba się do tego odwołać. Nie jestem ekspertem od procedur w prokuraturze, tak samo jak nie jestem ekspertem od procedur sądowych. Mogę tak na proste wyrazy powiedzieć, no niech prokuratura to robi, nie?
Mhm.
Tam wiesz, zresztą nie było trzy, tylko dwie. Chyba miało być dwie, nie? Już sam nie wiem.
Dwie wieże, dwie. Powiedziałem trzy?
No!
To sobie dobudowałem jedną w głowie.
Kaczyński miał jeszcze jedną wieżę, nie? Już trzy by.
Okej. Czy uważa pan, że pan Szymon Hołownia znalazł się w takiej pozycji, że najlepsze rozwiązanie dla niego to jest powiedzieć, dobra, pas, wycofuję się z wyścigu, nie ma to sensu w tym momencie, bo takie sondaże też były przeprowadzane przez Rzeczpospolitą.
No co mu będę radził? On się będzie denerwował. Nie lubię tak kolegom radzić, bo jak zacznę mówić, jak tak na okrągło będę mówił, to będzie nudne.
A tak na twardo?
No i widzę, że on chyba ma taką taktykę kampanijną.
Szymon, wycofaj się, tak? Tak byłby apel?
Nie, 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 no ale po co? No. On się w to strasznie zaangażował, no już. Co mu?
No tak, ale ciągnie swoją formację w dół.
To znaczy, wie pan, faktycznie skutki tego są takie, że jego formacja będzie słabsza od tego.
Ta formacja od...
Już to widać. No i nie będą... I jednak jest znowu taka sprawa zasadnicza. Ja lubię czasem tak dwa kroki się odsunąć od obrazu, kiedy jestem w galerii i zobaczyć, o co tak naprawdę chodzi na tym obrazie. No to chodzi o to, żeby prezydent mógł pozwolić rządzić rządowi, to znaczy, żeby tak naprawdę zakończyły się wybory 2023 roku, które dzisiaj w jakimś sensie się nie zakończyły, bo w zasadzie nie można przyjmować ustaw z nielicznymi wyjątkami. Nie można mianować ambasadorów, widzi pan, co się dzieje. Różnych rzeczy nie można robić, które są w rękach prezydenta. Więc ja nie chciałbym recydywy PiSu i dlatego apeluję do wyborców, jeżeli nie chcecie recydywy PiSu 2 lata po wyborach, nawet nie całe 2 lata, to w takim razie jest jedno rozwiązanie. Trzeba zagłosować na Rafała Trzaskowskiego. Nie czekać do drugiej tury, nic nie kunktować, nie kombinować, zrobić jak każe serce i rozum i tyle, nie?
No ale nie uważa pan, że nawet po zmianie w Pałacu Prezydenckim, taką, na której by panu zależało, to może być inny rząd, bo już dawno nie widziałem sondażu, w którym do parlamentu wchodziłoby więcej niż trzy ugrupowania i okej, Koalicja Obywatelska ma powiedzmy 200 mandatów i klops.
W polityce mamy trzy podstawowe współrzędne. Czas, miejsce i dynamika.
To może ja dynamikę tutaj jednak oddam, bo to dziwne rzeczy.
O, właśnie.
Dobrze. Trzy współrzędne. Czas, miejsce i dynamika.
Czas i miejsce to się każdy codziennie rano tym się umie posługiwać, wstaje, o, jest jakieś nowe badanie. Ja patrzę też na dynamikę. Ten rząd musi się rozkręcić. Jestem posłem, mam obowiązek.
No zaraz, ale on się już rozkręca kilkanaście ładnych miesięcy.
Wie pan co, na realne rządzenie chociażby w kongresie, w kontekście procesów inwestycyjnych to nie jest dużo. Wiem, że to kogoś może irytować, że tak mówię i że ktoś chciałby szybciej. Rozumiem to, ale też mam obowiązek powiedzieć, jak jest.
Dlatego Trump chce 3 kadencje.
<laughs> Nie, to jest, ten temat ze Stanami jest taki na dłuższą rozmowę.
Nie, no to wrzutka. Proszę mówić, kontynuować myśl.
O Polsce, tak?
Tak.
No to już powiedziałem. Donald Tusk jest super charyzmatycznym przywódcą, który rządzi rządem, który się składa de facto z czterech podmiotów, licząc frakcjami, a licząc partiami chyba z 9 nawet będzie, nie?
No dobra. Potrzebuję czasu. 7.
Zależy jak liczyć. Kiedy to mówię różnym kolegom, koleżankom na zachodzie, to oni się łapią za głowę, bo mówią, o, w Austrii teraz mówią, o, będziemy mieć dwupartyjny rząd, uuu, jak to będzie trudno, nie?
Mhm.
<laughs> Więc tutaj to wszystko leży, czy wisi na osobistej charyzmie przywódcy. Jako politolog wiem, jaką to ogromną rolę odgrywa. Więc to się nie załamie. Natomiast, bo nawet jeżeli tej charyzmy nie uznałby ktoś z przywódców tych mniejszych organizacji, to posłowie już będą to uznawali.
I będą przepływy, i będzie konsumpcja przystawek.
Bo będą czuli, no będą po prostu czuli, że to jest, że to daje większość, daje jakąś realną siłę i moc.
Na koniec chciałem pana zapytać o taki temat, który pojawił się, w mojej głowie się zrodził, bo przeczytałem wczoraj, nie chcę powiedzieć, że utyskiwania, ale taki gorzki żal prezydenta Kwaśniewskiego, który powiedział, ja zarabiam za mało. Tej emerytury prezydenckiej dostaję 11 tysięcy netto i muszę dorabiać wykładami, jeżdżąc po świecie. Ja tak się zastanawiam, mamy tych byłych prezydentów 4. Wydaje mi się, że każdy z nich poprzez to zainwestowaliśmy w nich ogromny kapitał.
I Duda będzie niedługo.
Oni są ludźmi, którzy mają bardzo rozległe, jedni większe, drudzy mniejsze, ale międzynarodowe kontakty. Lech Wałęsa jest ikoną. Aleksander Kwaśniewski otwiera bardzo wiele drzwi. Czy ci ludzie dla dobra państwa polskiego nie powinni dostać porządnego budżetu poprzez jakieś tam fundacje typu, nie wiem, 10 milionów, a niech będzie, po to, żeby mogli działać na rzecz Polski w świecie, a nie musieć jeździć z wykładami od uczelni do uczelni, od Kentucky do...
Czy wie pan co? Znam prezydenta Kwaśniewskiego i myślę, że cieszę się jego koleżeństwem, a może nawet coś więcej.
Nieba bym mu przychylił, ale jego wykłady są potrzebne, on dużo robi. To...
To tak, ale mógłby to robić nie z perspektywy tego, że dostaje zlecenie i już zostawmy pana prezydenta Kwaśniewskiego.
<laughs> Tak. On faktycznie, jakby to powiedział prezydent Trump, on robi dobrą robotę, nie?
Każdy z tych prezydentów,
I to naprawdę.
no to prawda i ja uważam, że powinniśmy w Polsce
He's doing a great job, yeah.
wykorzystać te aktywa w postaci byłych prezydentów, którzy jeśli nawet byli tylko jedną kadencję, to jednak poznali bardzo wielu polityków na świecie. Są z nimi na ty, wiedzą jak z nimi zagadać, są rozpoznawalni.
Znaczy, jeżeli pan pyta, tak, ja tak myślę, nigdy nie zastanawiałem się nad tym aż tak szczegółowo, jak to powinno być zorganizowane, ale faktycznie ten potencjał nie jest już tyle zainwestowane, nie?
Zróbmy coś takiego w Polsce.
Jak już ktoś tyle zainwestował, to już tam dołożyć.
Ilu będzie jednocześnie byłych prezydentów w Polsce? 4, 5, może 6. Jakby każdy dostał 10 milionów, to byłyby świetnie to wydane, potencjalnie świetnie wydane pieniądze w promocję Polski, w dyplomację. Mielibyśmy specjalnych wysłanników, ludzi wspierających biznes, ludzi, którzy po prostu przez te lata, kiedy my w nich w jakimś sensie zainwestowaliśmy jako społeczeństwo, wyrobili sobie markę osobistą, a ona, to pan wie lepiej niż ja. W dyplomacji jest dużo ważniejsze jest zdjęcie z Wałęsą, który nie mówi po angielsku.
Mi pasuje to myślenie, tak się zastanawiam, co ja z tym mogę zrobić.
No właśnie, to pan coś z tym może zrobić, bo ja nic z tym nie mogę zrobić, ja jestem tylko dziennikarzem.
No, pan ma większą moc, bo pan może mówić o tym, a cała polityka zaczyna się od mówienia, nie?
A pan też.
No tak. No to
Nie sądzi pan, że to jest do przemyślenia fajny temat? Jak już pan prezydent Kwaśniewski mówi, że...
mam się spotkać z prezydentem Komorowskim, z prezydentem Kwaśniewskim się spotykamy dość często. Przedyskutuję z nimi, jakby to mogło wyglądać, nie?
Bo to koszt dla budżetu byłby, umówmy się, no symboliczny w stosunku do potencjału, który można z tego...
Wie pan co, to nie jest tylko ta sprawa. My nie umiemy w takie rzeczy inwestować, trzeba się tego nauczyć raczej, nie?
Od Amerykanów.
Faktycznie, bo to jest...
Byli prezydenci w Stanach Zjednoczonych, jaką odgrywają rolę, prawda?
Tak. Bo to jest kwestia i byłych prezydentów, to jest kwestia w ogóle gospodarowania ekspertami, dyplomatami. Ja miałem na przykład taki pomysł i to będzie na przykład w ustawie o służbie zagranicznej, jak będzie wielka zmiana z pozycji parlamentarzysty.
Mhm.
Rozmawiałem o tym i z ministrem Sikorskim, i z przedstawicielami MSZ-u, też ci, którzy pracują nad ustawą. Też rzuciło mi się w oczy, że we Włoszech albo we Francji byli doświadczeni dyplomaci, nie wszyscy, ale jest taki ścisły korpus, są doradcami dyplomatycznymi w firmach, w biznesie, pomagają wchodzić firmom na inne rynki. Bardzo to jest potrzebne także niektórym samorządom, więc to pewna grupa osób, które wykształciliśmy już w III Rzeczpospolitej, faktycznie jest taka trochę niezagospodarowana.
No w szkole się tego nie nauczą, prawda? Tego, czego się nauczyli, sprawując takie urzędy, będąc dyplomatami. Na emeryturze mają taką soft power, którą mogą znacznie więcej zdziałać, bo mogą nieoficjalnie coś powiedzieć inaczej, ostrzej, dogłębniej. Zgadza się pan?
Z tymi ambasadorami to się tym na pewno zajmę, bo to już mam przemyślane i wiem, w jakim kierunku to powinno pójść. Jeżeli chodzi o prezydentów, to obiecuję panu, jeżeli pan traktuje naszą rozmowę jak rodzaj dyżuru poselskiego albo interwencji u posła, <laughs> to i mówi pan to w imieniu naszych słuchaczy, to ja obiecuję, że przegadam to przynajmniej z dwoma z tych prezydentów, bo jestem akurat zamiennikami.
Skorzystałem z okazji, no. Rozmawiałem o tym z wieloma ludźmi z biznesu, którzy podziwiają to, jaką moc sprawczą potrafi mieć Lech Wałęsa. Wie pan, jak przyjeżdża do Polski wiceprezydent Korei, wchodzi na spotkanie i na sali jest 200 osób, to idzie sobie zrobić zdjęcie z Wałęsą. To znaczy, to pokazuje, jaka jest taka soft power tego człowieka i jak ona jest niewykorzystana.
Mhm.
To tyle chciałem powiedzieć. Dziękuję bardzo, panie pośle. Pięknego, pięknego dnia panu życzę.
Dzięki za tę opowieść o czosnku na
Wszystkiego dobrego.